Cześć, witamy w kolejnym filmie. E, Dzisiaj taki krótki film. Tutaj przyjechał do nas Mercedes Vito na wymianę opon. Tutaj przy okazji wymiany opon wymieniliśmy też wentylki e, i na ustawienie geometrii. Tutaj wymieniane były, z tego co właściciel mówił, wahacze i końcówki drążków. Mm, Tutaj jak zawsze przyjeżdża do Was Vito czy taki Mercedes e, na regulację geometrii, zanim wjedziecie nim na stanowisko, ja akurat robię z kanału, niektórzy robią z podnośników tych najazdowych, ale to jest mniejsza z tym, bo tak czy inaczej, czy na kanale, czy na takim podnośniku, yy, zazwyczaj w dziewięćdziesięciu procentach tych Mercedesów jest problem z pochyleniem przednich kół. Tutaj mamy regulację. No widzicie? I tutaj zanim na, takie, na taki pomiar geometrii wjedziecie, warto popuścić te śruby, bo one zazwyczaj bardzo ciężko wychodzą, bardzo ciężko się odkręcają, pomimo że nakrętka się odkręci, tutaj ta śruba w środku dosyć mocno trzyma. Także wyciągamy je, tak widzicie tutaj posmarować i ustawiamy koło maksymalnie w pionie i delikatnie cofamy je. I w takich przypadkach bardzo często jest minimalna już regulacja, jeżeli chodzi o pochylenie. Jeżeli nie trafimy, trzeba popuścić je, odchylić koło i dopiero wtedy skontrować już na pomiarze geometrii. Tradycyjnie, żeby były ruchome tutaj drążek i końcówka. Tutaj ktoś wymienił końcówkę, popuszczając kontrę, natomiast kontra nie była ruchoma, musiałem delikatnie ją podgrzać. Teraz e, drążek od kontry jest e, ruchomy po prostu. O. Możemy wjechać na stanowisko geometrii, dlatego im mniej szarpania na stanowisku, mniej popuszczania dużymi siłami, tym większą pewność macie, że pomiar Wam się nie przestawi na płytach przednich obrotowych i tylnych rozprężnych. Także taki szybki filmik odnośnie geometrii Mercedesa. Dzięki, pozdrawiam.